Dzień dobry wszystkim, witam serdecznie i przepraszam bardzo za tak długą przerwę, ale spowodowane to było niestety moimi kłopotami zdrowotnymi, które nie pozwalały na kontynuowanie tutaj tej pracy. W każdym razie kontynuujemy, czyli 20. chyba część czytania książki Praca z cieniem w psychologii Carla Gustawa Junga. Dzisiaj zajmiemy się rozdziałem Ciało a cień. Ponieważ większość ludzi cywilizacji Zachodu marginalizuje ciało, spychając je niejako do cienia i nieświadomości, to właśnie dlatego w codziennym życiu szybko można dotrzeć do cienia poprzez ciało. W 1935 roku Jung zwracał na to uwagę podczas wykładów w londyńskiej klinice psychiatrycznej Tavistock Clinic. Cytuję. W naszym cywilizowanym społeczeństwie jest wiele osób, które całkowicie straciły swój cień, pozbyły się go, są wyłącznie dwuwymiarowi, utracili trzeci wymiar, a wraz z nim zazwyczaj tracą ciało. Ciało jest niepewnym przyjacielem, ponieważ wytwarza rzeczy, których nie lubimy. Jest zbyt wiele rzeczy związanych z ciałem, o których nie można wspomnieć. Ciało jest bardzo często uosobieniem cienia. Carl Gustav Jung, The Tavistock Lectures on the Theory and Practice of Analytical Psychology. W dziełach zebranych, tom 18, paragrafy 40-41, przypomnę, rok 1935. Wcześniej jednak Jung podkreśla, jak ważny jest kontakt z ciałem w psychoterapii, pracy z cieniem i z marzeniami sennymi. Pisze albo opowiada w seminariach wizyjnych. Indywiduacja może zaistnieć jedynie wówczas, gdy najpierw powrócisz do ciała, do swojej ziemi. Tylko wtedy dzieło jest prawdziwe. Przeżywanie czegoś na zewnątrz ciała, na przykład w śnie, dopóty nie stanowi doświadczenia, dopóki nie zostanie ono ucieleśnione, ponieważ to ciało stanowi o tym, co tu i teraz. Prawda? Czyli macie takie, to jest takie gruntowne, to jest też te seminaria były chyba wykłady w ETH turyskim, jak pamiętam, i on mówi to, co później, no, na przykład Perls, twórca Gestaltu mówi, że właśnie ważne jest to, co tu i teraz. Nie? Jung też się do tego odwołuje, ale nie tylko, ale i do tego, jak to jest ucieleśnione tu i teraz, a nie kiedyś tam, prawda? Bo z psychologicznego punktu widzenia przyszłość jest rodzajem projekcji. Przeszłość również jest rodzajem projekcji, tak? Nie wiemy dokładnie, czy nasze wspomnienia są sfabrykowane w jakimś stopniu, czy co na nie wpływa, tak? Czy można im nadać obiektywną strukturę na pewno, w pewnym sensie. Czyli możemy się zastanowić nad tym, co jest cieniem w ciele, na przykład co uważasz za fajne, atrakcyjne i odwrotnie, co jest niefajne. Tutaj jest takie ćwiczenie, cień w ciele na stronie 210, tak? Nawet ma dwie części, 211 także polecam sobie to ewentualnie przeczytać i zajrzeć. Czekajcie, może wrzucę tutaj kawałeczek tego, udostępnię. Gdzie te udostępnienia? Momentos, bo coś tu mi się O, tu, tak. Okej, chyba jest już. Dobra, tylko ja sobie tu muszę też... Jest. Tak, to są te końcówki ćwiczenia. Na przykład stanąć przed lustrem, tutaj jest propozycja tak skanować, nie? Co się w ciele dzieje teraz. To jest wielka nauka, zwracanie uwagi na to, co w jakim części ciała się coś dzieje, tak? To też mówi nam o tym, czy żyjemy, czy nie bardzo. Okej. Kolejne ćwiczenie, też troszeczkę związane z lustrem, czyli jakby mamy dwie rzeczy. Widzimy i czujemy jednocześnie ciało, kiedy stajemy przed lustrem. Generalnie to ważne jest pytanie, kiedy stajesz przed lustrem, to co widzisz? A drugie pytanie, to kto patrzy na to, co widać w lustrze? Tak przy okazji taka refleksja. Okej. Dużo tu ćwiczeń o tym w ciele. Dobra. I oprócz tych ćwiczeń tutaj wracam do czytania. Cień w ciele można zdiagnozować jeszcze w inny, dość łatwy sposób. Pamiętaj, nigdy nie chodzi o to, żeby natychmiast coś z tym robić. Próba osiągnięcia natychmiastowego efektu próby płyną zazwyczaj z krytycznych opinii nalegających na poprawę, dążących do ulepszania, usprawniania lub z narcystycznych pobudek ego.
Nie jest to jednak działanie zrównoważone na dłuższą metę. Realna zmiana związana z procesem asymilacji cienia, a nie programu wynikającego z jakiegoś światopoglądu czy treningu, wygląda inaczej. Co ważniejsze, sama świadomość istnienia cienia oraz jego konceptualizacja i doświadczanie w ciele, emocjach, obrazach potrafi w dużym stopniu transformować cień. Wielkim osiągnięciem jest już uznanie, że zarówno my, jak i inni, jako osobowości, jesteśmy czymś więcej niż to, z czym się świadomie utożsamiamy. I tutaj mamy takie ćwiczenie kolejne, tak? Na jakich emocjach, odczuciach, doznaniach fizycznych lub częściach ciała nie lubisz albo nawet nie znosisz się skupiać, tak? I tutaj można je rozdzielić na trzy poziomy, te łatwiejsze, średni, do najtrudniejszego. Jest też i ruch, tak? To też jest związane z ciałem, prawda? Możemy się ruszać dlatego, że mamy ciało, poruszać się w świecie, oprócz pojazdów oczywiście, tak? Czyli tu też będą jakieś ruchy, gesty, które będą się wydawać niezgrabne, niewłaściwe, wstydliwe, zbyt śmiałe, zamaszyste, śmieszne, niezdarne, zbyt nachalne, erotyczne, wyzywające, niemożliwe do wykonania, zbyt wspaniałe czy uduchowione albo zakazane i zabronione. Tu też można je podzielić na trzy poziomy i wykonać sobie to ćwiczenie. A nawet narysować obraz doświadczenia związanego z ruchem z krainy cienia. Okej. O ile tutaj ćwiczenie strasznie dużo. Następne jest ćwiczenie dźwięki z obszaru cienia, prawda? Bo dźwięki także produkujemy albo generujemy za pomocą ciała i to nie tylko buzi, twarzy, paszczy, krtani i tak dalej, gardła, strun głosowych, cokolwiek. Również inne dźwięki, na przykład można zrobić jakieś granie, klaskanie innymi częściami ciała, dźwięczeć. Okej. I tu Jung podsumowuje ten jakby rozdział i pracę z cieniem, albo ja tutaj znalazłem dla was ciekawą refleksję, istotną, nie? Przy pracy z nieświadomością, czyli również i z cieniem. A brzmi tak. Na tym właśnie polega jedna z największych trudności w doświadczaniu nieświadomości, że można się z nią utożsamić i zostać głupcem. Nie wolno utożsamiać się z nieświadomością. Musisz trzymać się na zewnątrz, z dystansem i obiektywnie obserwować, co się dzieje.
No, to dość łatwe do powiedzenia, ale dość trudniejsze. Czyli to jest seminarium Kundalini Yogi, też z tych seminariów WTH najczęściej. Strona 271. A tu jest to tak ciekawe ćwiczenie, taka pisana wersja spotkania z wewnętrzną postacią z obszaru cienia. Bardzo polecam. I też jest o samym głosie różnym. I o zauważaniu różnic w tym ćwiczeniu. Na przykład, kiedy napiszesz dialog z cieniem, to przeczytaj go na głos. Nie? Kto i jak, która postać jaki ma głos, jak brzmi różnie. I warto wtedy też wsłuchiwać się lepiej w głosy różne. Na przykład słuchajcie głosu matki w obecności jej małego dziecka. Tak? Na przykład prowadzi rozmowę z tą panią jednym głosem, tak? Tu sobie gadamy, tam co słychać, ładna pogoda i tak dalej. Ale ona się nagle zwraca do swojego małego dziecka, które tam, nie wiem, coś tam podnosi dwulatek z ziemi i chce zjeść albo coś i zaczyna przemawiać zupełnie jakby dziecięcym szczebiotem do niego, tak? Jej tożsamość szybko przesunęła się z ego lub roli dorosłej rozmówczyni do roli lub tożsamości matki małego dziecka, która się z tym dzieckiem komunikuje bardziej głosem tego dziecka, tak? Nie? Jeden z tajemnic komunikacji jest taka, czy potrafisz mówić głosem tej osoby, z którą rozmawiasz. Ok? I dalej. Wraz ze zmianą tożsamości zmienił się sposób mówienia, rozbrzmienia i ton głosu. Dzieci naśladują oraz internalizują te mechanizmy, dając głos swoim zabawkom, czy odgrywając rolę postaci z bajek lub w innych fantazjach, zabawach z rówieśnikami. Kiedy pracuję na sesjach coachingowych czy terapeutycznych z klientami i poszukujemy różnych postaci z cienia, to oddając głos tym wewnętrznym częściom, jednym z ważniejszych wskaźników ich autonomii oraz takiego w miarę autentycznego przywołania jest właśnie inne, odmienne lub różne od ego brzmienie tego głosu, tej części. Okej.
Co dalej? A, kochani, no i to jakby ten odcinek i ten rozdział się zakończył, tak? Bo było dużo ćwiczeń, których ja tutaj raczej nie... Czasem jakieś przeczytam i pokażę, jak można zrobić, ale raczej pomijam, no bo to nie to miejsce, nie to medium, jak tutaj, i że wtedy można się odwołać do książki i tam sobie to znaleźć, tak jak tutaj mówiłem, na której stronie i jak najbardziej wykonać. Ok, to na ten moment kończymy dzisiaj. Tylko że właśnie nie wiem, gdzie zakończyć. O, tu jest dobrze. Nagrywanie. Do zobaczenia w następnym odcinku, który będzie już teraz szybciej, bo już się lepiej czuję i mogę działać dalej. Do zobaczenia.